Cześć, dzień dobry kochani. Pewnie już wiecie po tytule, co dzisiaj mam dla Was przygotowane. Tak, to jest właśnie haul z AliExpress. Już mi przychodziło dość tych paczek, więc postanowiłam nagrać dla Was filmik. A że jest ich tak dużo, dlatego muszę je podzielić, żeby jeden nie trwał tak długo, więc będą dwa filmiki z tych wszystkich paczek, które do mnie przyszły. A dzisiaj pokażę Wam pierwszą turę, więc zapraszam do oglądania. Ok, kochani, więc zaczynamy. Na sam początek pokażę Wam dwa pokrowce na okulary, tylko że ja zamówiłam je z myślą na okulary przeciwsłoneczne. Nie wiem, czy tutaj wejdą takie moje większe okulary przeciwsłoneczne. Zamówiłam sobie dwa takie etui. Myślałam, że przyjdą dwa inne, no ale przyszły dwa takie same i one są żółte pieski, różne rodzaje były. Przezroczyste na taki tutaj zatrzask. W środku mamy taką przegródkę, tak jakby wiecie tutaj na to wgłębienie. Co do wykonania, ok, no dość solidne są, no tylko właśnie nie wiem, czy wejdą moje większe okulary, czy tylko dla Nikoli będą. Zobaczymy. Oczywiście wszystkie linki na dole w opisie, a ceny tutaj gdzieś w rogu Wam się pokażą i wszystko jest podane w złotóweczkach. Więc dwa takie etuijki mam. Kolejna sprawa są to plastry oczyszczające z Lanbena. Tutaj mamy w pudełeczku produkt. Tylko że sobie muszę poczytać, jak to powinno się nakładać. I tutaj osobno plasterki. Jestem bardzo ciekawa, czy coś wyciągną, czy nie, bo dość fajne opinie słyszałam o tym. No i jestem bardzo, bardzo ciekawa, więc taki zestawik z firmy Lanbena sobie zamówiłam. Kolejną rzeczą będzie to rzecz z biżuterii. Są to kolczyki złote, wiszące z perełką, a na łańcuszku mają... Oj, bo wyskoczyło wszystko. A na łańcuszku mają piórka. Gdzie ten kolczyk? Dobrze. Tutaj mamy, tutaj jest perełeczka, zwykła biała perełka. A tutaj mamy na łańcuszku wiszące piórko. One były naprawdę bardzo tanie, ale bardzo ładnie są wykonane. I na łańcuszku na końcu mamy już przyczepione zapięcie. To super, nam się nic nie zgubi, bo wiecie co, z tymi zapięciami to ja mam taki problem, że często je gubię. Więc takie zapięcie tutaj sobie wkładamy. Ops, ja mam za długie paznokcie w tej chwili, wiecie co? Ale no myślę, że będą fajnie wyglądać.
Kolejna rzecz, na którą czekałam bardzo krótko, około 2 tygodni, jest to ciuszek dla Nikoli. Na Instagramie, tutaj macie gdzieś nazwę, wstawiłam właśnie dzisiaj, w dniu nagrywania tego haulu, na Instagrama wstawiłam właśnie zdjęcie z tym ubrankiem. I jest to taka koszulka, bardzo mięciutka, z takim nadrukiem na ramionczka. Ja zamówiłam na 120, czyli na 5 lat i powiem Wam, że co do bluzeczki jest ok, o kolorku takim musztardowym, mięciutki, bardzo ładnie wykonany, dobrze uszyty materiał, więc Wam naprawdę polecam. Zamówiłam troszkę większą, bo wiecie, lepsze większe niż mniejsze. Z mniejszego no nic. No tylko, że koszulka jako koszulka jest fajna, ale spódniczka do tego jest taka tiulowa. Tutaj z taką falbaneczką. Tylko problem z tym, że spódniczka sama w sobie jest piękna, ten tiul jest ok, ale ta podszewka pod spodem jest no taka króciutka, troszeczkę mogłaby być dłuższa, więc myślę, że doszyję jakąś koronkę pod spód, żeby to troszeczkę jednak było dłuższe. I do tego mamy w zestawie szelki. Powiem Wam, to naprawdę pięknie wygląda. Szelki można wykorzystać niekoniecznie do tego kompletu, chociaż to tym razem pięknie wygląda, ale do jakichś jeansowych spodenek czy i białego t-shirtu będzie super wyglądało. Więc tak to wygląda. Odsyłam Was na mojego Instagrama i tam zobaczycie to w całości, jak to wygląda. Odkładam to. To naprawdę bardzo szybko przyszło i jestem zdziwiona. Co do jakości, po prostu super. Ok, przejdźmy dalej. Tutaj mamy coś rozciętego oczywiście i skusiłam się na skarpetki. Skarpetki białe z gwiazdkami. No, teraz będę mogła je nosić. I są to stópki z tyłu, są wykończone serduszkiem. Muszę tylko kupić sobie jeszcze jakieś trampki i chyba będzie to fajnie wyglądać, jak to ogólnie ma tak to wyglądać, że to serduszko ma nam wystawać. No ale skarpetki jak skarpetki. Idziemy dalej. Kolejna rzecz. Już otwieram szybko. Jest to torebeczka. Zobaczcie, taka holo holo, świecąca. Bardzo mi się spodobała. Co do wykonania, to czy ja mogę się przyczepić? Tutaj, żeby otworzyć, musimy przekręcić sobie to złote równo. Jak to przekręcić, czy to wykręcić? Czekajcie, bo ja to otwierałam, czy nie otwierałam? O, tak, przekręcić. Co do wykonania, no zobaczcie, tutaj trochę coś tutaj nie poszło, ale ogólnie no jest piękna, no oczywiście, tylko że jest przezroczysta, ale ja to wiedziałam, bo było to zrobione w zdjęciu, na zdjęciu właśnie było to widać, ale jest piękna. Tutaj jedynie zasłania nam tylko ten taki materiał, który się świeci i który może być wykorzystany jako kieszonka, chociaż może na jakieś drobniaczki, monety nawet tylko, bo myślę, żeby coś tam się zgubiło, ale Że na malutki portfelik, telefon, lusterko, pomadka, spoko. I w zestawie, tutaj w torebce mamy łańcuszek. No, łańcuszek to taka słaba sprawa z tego łańcuszka, ma takie tutaj zapinki, więc złoty łańcuszek, no lichego <laughs> wykonania, lichego. Torebeczka bardziej ładniejsza, ładniej wygląda niż ten łańcuszek, więc myślę, że sobie do tej torebki domówię coś masywniejszego, czyli jakiś pasek, ale torebka, dajcie znać, czy Wam się podoba. No piękny kolor, piękny. Taka na imprezę, tylko no coś masywniejszego chyba, że do ręki, no ale jak na imprezę, to lepiej gdzieś tam na ramię sobie dorzucić. Kolory były różne. Różne były kolory. Odkładam i tutaj kolejną rzeczą, którą sobie zamówiłam, o której zapomniałam, bo chyba już coś takiego mam, tylko lepiej wykonanego. Jest to bransoletka z muszelkami. Może otworzę ją. I tak, bransoletka ogólnie powinna wyglądać, było na zdjęciu. Oczywiście mam do regulacji sznureczek te muszelki. Nie wiem, czy zwrócicie uwagę. Myślałam, że będą całe, a one z drugiej strony są tak jakby, o widzicie, puste, podocinane, więc to nawet chyba nie jest prawdziwa muszelka. No nie wiem, takie trochę słabe. Kolejna paczka. O, a w tej paczce dwie paczuszki. Jedna paczuszka, zawartość jej to są bransoletki. W niej mamy 6 bransoletek. Dwie takie, dwie czy nawet trzy. Jedna taka zwykła, pusta, z frędzelkami, ze złotą monetą, przezroczyste ekri, złote i tutaj taki koraliczek. Wydaje mi się, że będą fajnie wyglądać razem. Różne kolory. Ja wybrałam akurat te takie białe. Fajnie, że one nie są połączone, więc można sobie je i osobno, i razem nosić, czy tam łączyć do innych bransoletek. O! Wydaje mi się, że sobie zamówię jeszcze jakiś inny kolor, bardzo ładny. A i tutaj mam jakąś jeszcze ozdóbkę. Ozdóbkę, biżuterię. Ale to na pewno było inne zamówienie, tylko po prostu je włożyłam do tej paczuszki jednej. A ja wiem, co to jest. Jest to bransoletka na kostkę, która składa się z dwóch bransoletek. W tej chwili ciężko mi niektóre rzeczy będzie Wam pokazać, ale jak sobie wejdziecie w link, to na pewno to zobaczycie. I w tej bransoletce mamy ananasa z cyrkoniami, koraliki i gwiazdeczkę.
Imitująca złoto oczywiście, bo raczej to złoto na pewno nie jest. Kolejna rzecz, a w niej dwie paczuszki, już wiem. Jedna jest to naszywka Supermana. Myślałam, że będzie większa i że sobie naszyję na zwykłą bokserkę białą. No ale jest mała. Na pewno ją gdzieś przyszyję. Różne były wzory. To była ta największa. No ale myślałam jednak, że będzie no większa. A tutaj mamy naszyjnik z motywem księżycowym, czyli księżycem. Te księżyce w ogóle wszystkie kojarzą się z czarodziejkami z księżyca. Ale teraz jest taka faza na te księżyce, że kurczę, chyba każdy ma w swojej biżuterii coś z księżycem. I tutaj mamy księżyc, gwiazdki. A jak to idzie w ogóle? O kurczę, blade, wiecie co? A, to jest wszystko połączone. I to jest takie długie? Nie, to jakoś się zawija. Okej. No dobra, to jak Wam to pokazać? To pokażę Wam zaraz, zobaczycie na mnie. Tu mamy księżyc, akurat z tej strony jest pusty. Księżyc, gwiazdki i tutaj mamy jedną gwiazdeczkę, w środku ma cyrkonię. I kolejna rzecz, zamówiłam sobie mały taki statywik. Tutaj mamy miejsce na telefon, ale oraz możemy sobie przykręcić aparat, chociaż nie wiem, czy to utrzyma aparat, z wyginającymi się nóżkami. Mały, ale się przyda do zrobienia jakiegoś zdjęcia. Przyda się, przyda się, dlatego go zamówiłam. Odkładam dalej. No i teraz to, kolejna rzecz i są to tulipany. No niestety są zapakowane słabo, bo w zwykłym worku. I zamówiłam sobie dwa rodzaje tulipanów. Są to takie zielone i białe, piękne tulipany. Troszeczkę słabiej wykonane niż te moje pierwsze, co ja zamówiłam. No i jak widzicie, powyginane, troszeczkę bardziej te takie są jakby rozkwitnięte, bo widać środek, ale wyprostuję je i będą pięknie wyglądać, czy do zdjęcia, czy do... Oj, coś tutaj lata. Czy do bukietu. Ja zamówiłam sobie po 5 sztuk z każdego koloru, tak? 2, 4, 5, 2, 4, 5, tak. Więc zobaczcie, 10 sztuk i to wcale tak dużo nie jest, więc taki dość spory, żeby był bukiet, to trzeba, wydaje mi się, że z 20 sztuk. Odkładam i idziemy dalej, bez zbędnego gadania. Paczka, a w tym jest kolejny pędzelek. Ten pędzelek. Ten pędzelek, o, już go wyjmuję. Super, zobaczcie, że przychodzą one, akurat te pędzelki w tych osłonkach. Ja ten pędzelek już mam, on jest taką długą rączką plastikową. No niestety ta rączka po jakimś czasie użytkowania się ściera i jest w środku białe, ale pędzel jest przyjemny, taki milusi. Ten jeszcze jest taki zbity, bo ten, co ja mam, to jest sam, ten sam. To już jest taki wyrobiony, że on już jest taki bardziej, wiecie, taki No wiecie, o co chodzi, czy jest taki, no taki większy po prostu, ale jest bardzo miękki, piękny i więc zdecydowałam się na zamówienie takiego samego kolejnego na zapas. Po prostu jak tamten umyję, bo najczęściej tamtego używam, to żeby zanim sobie tamten wyschnie, będę sobie używać ten. Ok, coś tutaj mam jeszcze. Tak, następną rzeczą, tutaj coś dużo naszykowałam tych rzeczy, wiecie co? Chyba za dużo, no ale już pokażę Wam, już idziemy do końca, dochodzimy. I zamówiłam sobie takie gałązki, takich jakby malin, jakby maliny, jeżyny albo coś, jakieś owoce oszronione. Można je wykorzystać i na Boże Narodzenie, i do jakiejś wiązanki. Kupiłam je z myślą do zdjęć, ale i do coś takiego, na pewno je wykorzystam. Czyste, przezroczyste kryształki, no pięknie to wygląda, zobaczcie. I ostatnią już paczką, którą tutaj mam dla Was przygotowaną, są to okulary drugie, zerówki, oczywiście zerówki, żeby nie niszczyć swojego wzroku, skoro nie potrzebujemy, o kształcie kocim, z taką panterką, od razu przymierzam, zobaczymy, jak będę wyglądać. O, trochę są przebrudzone. Dajcie znać, jak wyglądam. Powiem Wam, że dobrze się czuję w tych okularach. Co do, tak wiecie, spojrzenia przez nie, nie mają żadnych rysek. No, widzę przez nie tak, jakbym ich nie miała, no tylko tu u Was się odbija, bo wiadomo, światło, ale są piękne, zobaczcie. No po prostu są piękne. Ten motyw takiej panterki, który teraz jest bardzo, bardzo modny. Kocie oko, które w dalszym ciągu jest modne. Piękne, mi się bardzo podobają. Więc okej, kochani, to tyle. Ja zabieram się za sprzątanie. Dajcie koniecznie znać, co Wy myślicie o moich zakupach. I do następnego zobaczenia. Buziaki gorące. Pa, pa, pa.